Świetnie. Jak Państwo traktują, to jest takie generalne pytanie, sprawę właśnie tych nowych technologii, tak? Czyli jakby neutralności technologicznej. Jak rozumiem, to tutaj się pojawia jako problem generalny. Nie wiem, czy to jest jakiś obligo w tej chwili, że ktoś, jak składa wniosek, musi, znaczy, wpisać, w jakiej technologii będzie dostęp, dawał dostęp, ale rozumiem raczej tutaj to, to, na tyle to zrozumiałem, że może się pojawić konkurent, który no, nie będzie żaden tam zobligowany do trzymania się umowy no, na dofinansowanie i to po prostu zrobi lepiej, taniej i szybciej. Jak, to, jak, jak z tym sobie poradzić? To, to Tomku dopowiedz jeszcze w takim razie.
Chciałbym podkreślić, że jednak Komisja Europejska i wszyscy po kolei, cały kierunek regulacyjny jest taki, że jest neutralność technologiczna. Nie można nigdzie zażądać tego, że to ma być w takiej technologii i nie może być w żadnej innej. Wręcz przeciwnie. Wręcz przeciwnie, można przestrzegać przed wymienieniem jakiejkolwiek technologii, bo to mogłoby stanowić podstawę do odrzucenia. A już skoro jest, jest mowa o technologiach, nawiązując do słów pana, do obaw pana Kamila Kurka, ja bym się nie obawiał tej doświetlającej technologii um, satelitarnej, bo ona z definicji jednak do wielu rzeczy nigdy się nie nada. Czasy opóźnienia na dwanaście tysięcy kilometrów są dość trudne do przeskoczenia przy telewizji czy przy VoIP-ie. Ona, tak, dwa tysiące milisekund to jest naprawdę sporo, więc VoIP-u się, VoIP się na tym, to jest problem niemalże w misjach kosmicznych po dwudziestu dwóch minutach ma się odpowiedź Centrum Kontroli Lotów, więc na pewno się nie będzie już wisiało na Centrum Kontroli Lotów misja na Marsa.
A, a, a gracza nie będzie żadnego.
Oczywiście. Tak, natomiast oczywiście tu mówiliśmy o definicjach. Definicja O E C D-owska dwa tysiące trzeciego roku, dla, dla Piotr, Piotr przypominał tę definicję, ona jednak wtedy jeszcze, definicja wszystkich możliwych aplikacji, które się tam dadzą zastosować, nie uwzględniała w tamtych czasach jednej rzeczy, która od tego czasu pojawiła się bardzo mocno, mianowicie nie uwzględniała potrzeb telewizji. Natomiast dzisiaj już uwzględnia, tylko że teraz nie wiemy, jaka będzie telewizja dalej.
No ale dzisiaj uwzględnia.
Bo, bo co do zapotrzebowania na pasmo telewizji trzy D z zapachami, z różnymi rzeczami, no chyba nie będziemy dalej futurystycznych obrazów, ale to może zjeść duże pasmo.
No, ale, ale w ogóle się... Ale idea, idea polega na tym, żeby się nad tym nie zastanawiać.
Tak, tak właśnie masz rację i nad tym rzeczywiście, i stąd właśnie jest ucieczka z definicji szerokiego pasma parametrami technicznymi.
Każdy oferuje te aplikacje, które chce. Inne potrzebuje światłowodowe łącze, inny będzie w mobilnej, w, w komórkach, inne będzie...
Tak, tak. Jesteśmy w przyszłości w układzie konwergencji. Tutaj i, i Marek wspominał o tym, w hybrydowych sieciach, w których w danym miejscu stosuje się to, jest, co to jest potrzebne, to co jest możliwe i to co się opłaca.
Niedawno się mówiło, że do telewizji trzeba... Niedawno się mówiło, że do telewizji trzeba na przykładowo tam te kilkadziesiąt mega, teraz metody kompresji są takie, że, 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 że
Tak, kompresje się poprawiły i może i trzy D też się może da wepchnąć.
na dziesięć mega.
Ja chciałbym tylko jedno zdanie.
Już Kamil, już
Ryzyko podej- po, po później decyzji urzędnika, że coś jest B lub cacy, ponosi przedsiębiorca. Nie, nie, nie ministerstwo, nie, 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 nie Fundusz Europejski, ktokolwiek, tylko przedsiębiorca.
No tak, no to
My się tego obawiamy. Nie, wolnej, wolnej ręki urzędnika, który będzie decydował o naszym biznesie.
jak najbardziej słusznie i, i słusznie z tego powodu.
Wolę iść do banku, wziąć kredyt, bo z bankiem mam jasne zasady gry. Tutaj nie mam żadnych zasad.
Dopóki nie przychodzi kryzys finansowy i bank nie chce, nie chce dawać żadnych kredytów. <laughs> Jak to ostatnio bywało.
Jeśli chodzi o tą obawę konkurencyjną, ja myślę, że też warto pamiętać o tym, że nowe regulacje prawa telekomunikacyjnego muszą zastąpić dotychczasowe regulacje ex post, ex ante. Bo przejście na konkurencyjność, wówczas badania będą podjęte, te obszary i będzie można określić, czy rzeczywiście zachowania działającego czy wchodzącego konkurenta, który bardzo łatwo może pozamiatać jak gdyby państwa działalność, będą rzeczywiście sprawdzane, weryfikowane. To jest bardzo ważne jak gdyby rozstrzygnięcie i to też będzie należało z pewnością do obowiązku Urzędu Komunikacji Elektronicznej.